Hejka wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Marta, jest ze mną znowu Karolina. Jesteśmy właśnie na obozie w stajni Iskra, jeszcze nie widziałyśmy obozowiczów.
Hejka.
Zaraz idziemy się z nimi przywitać i za chwilę jedziemy w teren razem z nimi. Także idziemy szukać naszych obozowiczów i koni. Mamy tutaj jednorożca białego. Zrobiłam jeszcze takiego ludzika i uważam, że całkiem podobnie wygląda do Karoliny.
Za chwilę ja siebie obleję.
Karolina, pokaż się. Uwaga, patrzcie, zrobiłam konia tutaj z ciastka. Słuchajcie, właśnie wyjechaliśmy w teren. Jest z nami ile koni? To liczy raz, dwa, trzy, cztery, sześć koni.
Ładny jest. Mi się podoba, ja lubię tak.
Jak tam?
Fajnie. Tak mi się on podoba.
Jak wam się podoba teren?
Daleko ode mnie. Super.
Super? To super.
Następnego konia to właśnie coś czuję. Będzie podobny.
Okej. Mój koń jest strasznie wysoki.
Ale ja się czuję podobnie jak ty. Jestem niżej niż ty?
No ty masz niższego konia ode mnie, ja mam wyższego, a mój jest strasznie wysoki.
Dobra i dostępny.
Słuchajcie, już chwilę jeździmy w terenie i dostałam bardzo, bardzo fajnego konia. Ma na imię Prymus i jest przekochany. Ja mogę sobie jechać na luźnej wodzy w terenie, a on się totalnie słucha, reaguje na wszystkie pomoce, jest zupełnie jak nie koń ze szkółki. Naprawdę w Iskrze mają świetne konie, nie tylko w terenie, ale też do jazdy, więc jak chcecie pojechać na obóz, gdzie będą fajne konie, to bardzo Wam polecam przyjechać tutaj. Zaraz Wam jeszcze nagram trochę galopu i zobaczcie, jaki on jest grzeczny.
Słuchajcie, zakłusujemy i zagalopujemy za chwilkę, dobra? Dobra, to kłusem. Pamiętajcie, że to jest galopowa do domu, nie? To może być trochę żwawiej. Dobra, i uwaga.
Słuchajcie, właśnie wróciłyśmy z terenu. Tak jak mówiłam, miałam super konika Prymuska. Pokaż się. Fajny jest, tak. Karolina! Karolina, powiedz mi, jak ci się podobał teren?
Tak? Jak mi się podobał teren? Fajny było. Zamienił się z duszą na Bellę.
A twój koń? W sensie? Co masz na myśli?
Także się trochę powrykał. Trochę powrykał.
Fabryka. A mój był grzeczny, był fajny, miły i w ogóle mam nowego kumpla. I za chwilę będziemy grać w podłoga to lawa. A później będę miała jeszcze trening. Proszę bardzo, jak wam się podobał teren?
Proszę Super było. Tak, dokładnie. 10.
Emocje były?
Były emocje. Było bardzo dużo emocji.
Uwaga, właśnie stoję pod halą. Tutaj jest cała reszta obozowiczy. Za chwilę ich wszystkich poznam. Także zaraz wchodzimy tutaj na halę i się witamy z wszystkimi. Uwaga, wchodzę! Hej wszystkim!
Podłoga, nasz piach, nasza ziemia, tak? Podłoga to są belki albo te długie makarony ustawione pomiędzy poprzeczkami. Poprzeczki mają na sobie kolory. Kolory będziecie losować z magicznej czapki, po kolei. Każda runda, jedno dziecko zapraszam do losowania. Mamy 10 sekund na dobiegnięcie do danej podłogi. Kto nie zdąży albo komu się noga wysmyknie z belki, odpada z gry. Zielony, start!
Słuchajcie, gramy właśnie w podłoga to lawa i przegrałam. Przywitajcie się.
Uwaga!
Teraz ponagrywamy resztę, jak się bawią.
O nie, jest biały. Jest biały!
Uwaga, uwaga. Moje serdeczne gratulacje. Uwaga, czas na rundę honorową.
Słuchajcie, wygrana zawodniczka, która prowadziła rundę honorową, jest strasznie szybka, więc ja się nie dziwię, że wygrała tą konkurencję. Pokażę wam teraz, jak wygląda stajnia w środku. Uwaga, wchodzimy.
Te kawki.
Tu są koniki. Patrzcie, jaki maluch. Cześć!
A ty tu kiedyś jeździłaś?
Nie jeździłam.
A ja
To jest tutaj koń Aron.
To ja chcę go zobaczyć.
Jest w małych stajniach.
A mogę tam iść? To chodźmy.
Idziemy.
Słuchajcie, dziewczyny z obozu powiedziały, że pokażą mi tutaj za chwilę konia, który ma na imię Aaron. Ale to nie jest mój Aaron, tylko inny, ale idziemy zobaczyć, czy jest w ogóle podobny do mojego Arona. A patrzcie, tu jest boks Arona, ale jest na padoku, więc go chyba dzisiaj nie zobaczymy.
Ale będziemy go sprowadzać po południu.
Tak?
Tak, będziemy go pewnie sprowadzać.
Dobra, to później go zobaczymy.
Tak, i sobie tej samej maści.
O, to super. Zaczynamy teraz końskie spa. Mamy tutaj konika o imieniu Kropka. Cześć. I mam tutaj cały zestaw. Gumeczki, odżywka i szczotka i bierzemy się za zaplatanie grzywy. Zrobiłam właśnie kropeczce jednego warkoczyka, dziewczyny robią dalej i idziemy skontrolować, jak idzie zaplatanie grzyw całej reszcie. Idziemy, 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 idziemy. Ci idzie zaplatanie konika? Jaki to wolny.
Myślę, że dobrze. Pomyślałam, że mu zrobię takie duże warkocze i że no ogólnie taki jeden duży warkocz.
Ale z warkoczyka w warkocz czy co?
W sensie tak spleść taką, to pisać.
Aha, wiem, o co chodzi. Chyba tak, że to?
No.
Dobra, dobry pomysł.
Tak, w sensie coś takiego.
Idziemy dalej, idziemy dalej. Idę tutaj. Hejka, jak wam idzie? O, jaki słodki kucyk!
Dobrze.
Boże, jaki ty jesteś... Jaki ładny kantar. Co mu robicie na grzywie?
Warkoczyki takie.
Wszyscy warkoczyki?
Chyba.
Zróbcie coś innego. Siateczkę mu zróbcie.
Dobra, siateczka.
A jaką on ma grzywę? Nie wiem, czy będzie siateczka. Albo koreczki może zróbcie.
Ej, dobra. No, będzie uroczo wyglądać w kureczkach.
Dobra, macie misję. A ja zaraz wracam. Idziemy dalej, idziemy dalej.
Na razie i zobaczymy.
Dobra. Tutaj widzę, że jest smarowanie kopytek. A co na grzywie robicie?
Warkoczyki planuję warkoczyki.
Warkoczyki. Dobra. Gdzie jest kolejny konik? Jeszcze? Jakiś? O, tu jest konik. Siema.
Hejka. Hej. Co robisz na grzybie fajnego?
No nic. W sensie rozczesuję na razie.
Nic. Ale zaplatasz?
Nie wiem.
Zrób mu koreczki.
Nie umiem.
Nie macie gumeczek, to ja wam załatwię.
A ja nie umiem koreczków.
A warkoczyki umiesz?
Ja spróbuję.
Dobra, to warkoczyki zróbcie, a ja idę po gumeczki dla was.
Może ja umiem, nie wiem.
Gdzie my z nią idziemy?
Zobaczcie, jaki słodki mały kucyk.
Tak.
Jest przesłodki i chciałabym na nim jeździć, ale jestem za duża, <laughs> więc dziewczyny na nim jeżdżą.
Ja jutro będę na niej jeździć.
A jak się na niej jeździ? Opowiadaj.
Fajna.
Fajna?
Tylko jak wyczuję, że daję jej trochę luźniejszą wodę, to potrafię na przykład wziąć głowę do dołu albo sobie bryknąć.
I co, i bryka?
Czasem bryknie.
To ja takie konie lubię. <laughs> A wy lubicie?
Tak!
Tak, tak!
Ja lubię takie bardziej do przypilnowania, a nie, że się tylko tak.
Fajne. Słodka jesteś taka. Jak wam idzie?
No tak załóżmy.
Warkoczyk jest. Są warkoczyki, ale ładne. Chodź tu, no chodź z kamerą. Nie widać. Patrzcie, jaki ładny. W ogóle jaki ładny konik. Ma taką ładną maść.
Uwiel wpuściłaś, wiesz?
A to nic. On jest grzeczny. Tak?
Ja mam ucho.
Ugryziesz mnie, tak? Dobrze. Możesz mnie ugryźć. Już. Tutaj, wybieraniec, nagrywaj.
Była taka jedna,
Patrz, jaki ładny.
Ej, szczerze, ja bym poszła do tych mniejszych stajni, na przykład do Arona, bo tam nikt do nich nie idzie i one będą
O wow! Wyszło.
To się nazywa skill.
niezasapowane.
No.
Że nie będą miały spa.
10 na 10. Idziemy zobaczyć do kolejnego konia. Bardzo ładnie. Miałeś duże pole do popisu, bo ma bardzo długą grzywę ten konik. Jak on ma na imię?
Jurek.
Jurek. O, jaki słodki. Jaki jestem słodki. Patrz, mam tutaj gumeczki. Chcesz?
On ciągle myśli, że to przysmaki, mi też ciągle z ręki tak brał.
On jest słodki. Fajny jesteś, kucyk.
I grzywka mu stoi.
Jednorożec.
<laughs> No.
Fajny. Chcesz gumeczkę? Nie mam. Nie mam żarcia, bardzo mi przykro. Patrzcie, taki mały koń, nawet mniejszy niż Aaron, ale też gniady. I super ma duże oczy piękne. No chodź pokaż, no nie wstydź się kamery.
Bo ja mam też lampę chyba, nie?
Dobra, on chyba nie chce się pokazać do kamery. Jest bardzo ładny. No się wkurzasz na mnie, nie lubisz mnie? Coś mi nie wyszło. To jest mój warkocz.
Pięknie.
Dziewczyny właśnie sprowadzają koniki z padoku do stajni.
Ale brudas.
Straszny brudas, prawie jak Aaron. Tak wyglądałby Aaron, gdyby nie chodził w Czy to jest koń Aaron?
Druga stajnia, tak, koń Aron.
Uwaga, patrzcie, to jest Aaron. Też gniady, też taki sam,
Aron, druga mała stajnia, drugi po prawej.
tak samo brudny jak mój Aaron. Tylko ma trochę mniejszą odmianę i mniej skarpetek.
Trzecia mała stajnia.
Zaraz idziemy na jazdę. Dostałam znowu prymusa i dzisiaj będziemy sobie skakać. Zaraz go wyczyszczę i osiodłam, tak? I się szykujemy.
On jest praktycznie czysty, bo on już nie chodził. Idziemy właśnie na jazdę z Prymuskiem. Będziemy skakać, już jest osiodłany. Niestety tym razem nie mam różowego czapraka, ale pasuje mu ten granat. A to nie jest! Powiem wam, że trochę się stresuję, bo dawno nie skakałam na innym koniu niż Aron, nie licząc oczywiście Belli. Ale zobaczymy, jak będzie, bo on jest strasznie duży, jak dla mnie, w porównaniu do Arona. Więc trochę stresik jest, ale będzie git.
Będziemy pracować w dystansie głównie, tak? Czyli będziemy pracować nad jakością fulii, nad doprowadzeniem konia w określonej ilości fulii do przeszkody. Mamy tutaj właśnie linię jedną.
Właśnie mam największy problem.
Tak? A, no to fajnie, no to trafiłam, myślę fajnie. Dzisiaj na tym się skupimy od najniższych właśnie takich przeszkód. Będziemy też po łuku zmieniać kierunki, bo zrobimy to, najpierw się rozgrzejemy na jednej linii, na drugiej linii, a potem połączymy to w całość i pojedziemy tak jakby parkour już z tymi liniami, nie? A najpierw zaczniemy od właśnie rozgrzewki w kłusie. Twoim zadaniem teraz w rozgrzewce jest czuć, pilnować tego, żeby on aktywnie kłusował. Tak? I zmiana nogi, dobrze. Jedziesz, domykasz łydkę. Super, i teraz. I raz, dwa, trzy. O właśnie. I raz, dwa, trzy. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobrze. I raz, dwa, trzy. Super. Okej, dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery. Już patrzysz w prawo. Lewa łydka za poprek. Tak, tutaj zabrakło troszkę przypilnowania prawą wodzą, ale dobra, jedź równe tempo i pilnuj, żeby na ostatniej stacjonacie, znaczy tutaj na tej drugiej stacjonacie zmienić nogę. I nóżka, pryt, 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 i galop, i galop. Spokojna łydka, pilnuj oparcia i rytm. Raz, dwa, trzy. O właśnie, super. Żebyś czuła, że twoja ręka cały czas z nim gada, ale daje mu też możliwość pociągnięcia.
Ale blisko.
No, blisko wyszło, tak. I raz, dwa, trzy, cztery. Raz, domykaj, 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 bo będzie daleko. I raz, dwa, trzy, cztery. Nóżka. Licz sobie, liczysz. Raz, dwa, trzy. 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 Idealnie. Raz, dwa, trzy. Super. Wycofuj troszkę ramiona. Dobrze, lepiej. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, super. I raz, dwa, trzy. Wycofuj ramiona, bo będzie ciasno.
Właśnie skończyłam moją jazdę skokową na Prymusku. Jest przekochanym koniem, bardzo wybaczał mi moje błędy i widzę teraz różnicę w jeździe na innym koniu, że przenoszę dużo rzeczy z Arona na drugiego konia, bo na przykład ja mam takie coś, że jak najeżdżam na przeszkodę, to mocno wstrzymuję konia, bo Aron się nakręca, a tutaj nie musiałam go wstrzymywać, a to robiłam <laughs> i on zwalniał przez to. Tak samo jeśli chodzi o moje oddawanie ręki za mocne, to na tym co zauważyłam, że jemu to nie było potrzebne, a Aronowi jakbym nie oddała tak mocno ręki, to już by była kaplica. <laughs> Także zupełnie inny konik, ale bardzo, bardzo fajny. Okej, my byłyśmy na chwilę teraz w pokoju, ogarnąć się po tym moim treningu i idziemy na górę robić ciasteczka z dziewczynami z obozu.
Zaraz przyniosę wam foremki, będziecie wycinać. No, No są foremki.
To są foremki. Co lepicie?
Nie mam pojęcia. Ciasteczka.
Ale co fajnego z tych ciastek robicie?
Nie wiem.
Konie.
Ja zrobiłam koło. Koło.
No za grube trochę.
Jak za grube? Dobre jest.
To musi być To za grube.
Za grube.
Za grube?
Takie cienkie musi być.
A to moje też jest.
Ej, mogę ten Jest. Ej, Blanka, podejdź tą. Kwiatka.
Kwiatka.
Tak.
Tak.
Co z tym
Ciasteczka. Uwaga, patrzcie, zrobiłam konia. Tutaj z ciastka.
Ej, tamte są moje.
Będę go później dekorować, zobaczymy, czy będzie ładny, bo na razie wygląda trochę dziwnie.
Proszę. To twoje. Te.
Ale jak go udekoruję, może będzie trochę lepszy. Patrzcie, tutaj są ciasteczka zrobione przez wszystkich, tak wyglądają. Tu jest mój koń, te są moje.
A tu jest koń ładniejszy zrobiony przez dziewczynkę. Patrzcie na tego konia, a patrzcie na tego konia.
Też jest ładne. Mój jest większy.
Ty masz szczęśliwe, a ja mam smutne.
Dlaczego masz smutne?
Nie wiem. I właśnie chodź. Bo ma duszę smutną. Ale nie, dzisiaj miałam najlepszą informację. Ale słodki to ma. Aha, to było nagrane jak mówiłam. Tak. To było nagrane.
Patrzcie, tym będziemy dekorować ciasteczka. Tu są lukry, posypki, takie literki, perełki. Nawet są pisaki. Zaraz ciasteczka się upieką i będziemy je dekorować. Patrzcie, ktoś tutaj udekorował mojego konia. Mogę zjeść mojego konia?
Mhm.
Dobra. Ktoś mu oka nie zrobił. Ja mu zrobię oko, zanim go zjem.
No, za mamusię, za tatusia.
Można się zjeść czy coś?
To jest.
Nie możesz sobie zjeść.
Zjedz, smacznego.
To musi być bardzo dobra zupa.
Patrzcie, skończyłam dekorować mojego konia. Ktoś wcześniej go już posmarował lukrem i posypał posypką. Ja mu dorobiłam grzywę, trochę krzywe oko, kantar. Taki jest efekt końcowy.
Oblej.
Zrobiłam jeszcze takiego ludzika i uważam, że całkiem podobnie wygląda do Karoliny.
Oblej, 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 oblej.
Karolina, pokaż się.
O, ty jędzo!
Nie no, pokaż się.
Ale jesteś jędzą.
Zobaczcie.
Zobacz ludzi, ale zobacz jej.
Mega, mega podobni.
Ale jest jędzą, co? Jest niemiła czy jest miła w tym momencie?
Mega podobni są. Niemiła.
Zobaczcie. O!
Uważam, że jest niemiła.
Miła, przecież ten ludzik jest
Miła.
No właśnie.
piękny.
Ty jesteś niemiła, bo uważasz, że jest nieładny.
Bo porównałaś mnie do niego.
Bo jest ładny. Tak samo jak ty.
No, chyba.
Dobra, pokażcie, co wy zrobiłyście.
Ja nic. Wszystko zjadłam.
Ja też zjadłam.
A my jeszcze nie zjadłyśmy, ona...
A ja mam odrobinę za dużo z tą panią.
Nie, bo...
Ale dlaczego za dużo?
Ciasteczek.
Nie ma,
Nie,
Nie ma takiego czegoś jak za dużo ciasteczek.
nigdy nie jest za dużo.
nie jest ich dużo z powodu, że ona dodaje, a ja robię.
No to ja mogę wam
Nie, ona
Ona
jedno
robi, a ja dodaję.
dodaje, ja dodaję, a ta zjada.
zabrać. To ja jedno zabieram i sobie zjem.
Okej.
Kradnę.
Dobrze, i tak mojej mamy YouTube.
Proszę pokazać.
A nie będę.
Nie wiem, co ja robię.
Bardzo ładne.
A chcesz kupić konia?
Ja robię jakiegoś tego.
No to było nam bardzo miło.
Dziewczyny!
Co mam jeszcze raz powiedzieć?
No możesz, no.
Że było nam bardzo miło was poznać i mam nadzieję, że się zobaczymy kiedyś na obozie.
Na pewno i my dziękujemy za mile spędzony dzień, nie?
To co, brawa dla Marty?
Razem, dziękujemy.
Wczoraj wróciłam z obozu w stajni Iskrze i chciałam Wam jeszcze nagrać podsumowanie mojego pobytu tam i powiem Wam, że jestem mega, mega pozytywnie zaskoczona tym, jak bardzo dobrze było wszystko zorganizowane. Obozowicze tam nie mieli totalnie czasu na nudę, bo cały dzień był zaplanowany co do godziny, było mega dużo atrakcji i naprawdę wszystko było dopięte na ostatni guzik. Jeszcze zwróciłam uwagę na to, jak są traktowane koniki, bo to jest dla mnie bardzo ważne. I konie mają naprawdę spore padoki, wychodzą na nie wszystkie codziennie i dbają o nie tam naprawdę dobrze. Wszystkie mają dopasowany sprzęt, dopasowaną dietę, nie są tylko na samym owsie, ale dostają również musli, sieczkę i tak dalej, także stajnia Iskra naprawdę bardzo dobrze dba o konie. I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważna rzecz, jeśli chodzi o wybór obozu, na który jedziemy, bo ja bym nie chciała na przykład jechać do stajni, gdzie konie mają średnie warunki, a tam naprawdę wszystko było super. Także jestem bardzo, <laughs> bardzo, bardzo zadowolona z tego wyjazdu. Mam nadzieję, że zobaczymy się na następnym turnusie, czyli szóstym, już niedługo z wieloma osobami. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku albo na obozie. Ja się z Wami żegnam. Pamiętajcie o subskrypcjach, o łapkach w górę i pa pa!